Cześć siemaneczko, z tej strony Arkadiusz Onegar Kazimierczak i dziś odcinek z Clash Royale, ale nie taki standardowy, nie będziemy otwierać zbytnio skrzynek, a przynajmniej nie będziemy się na tym skupiać. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować, w jaki prosty sposób można przewidzieć to, jaka skrzynka nam wypadnie po bitwie. Także zapraszam, bo warto. Na samym początku musimy poznać swój tag swojego konta, a żeby go poznać, wystarczy kliknąć na nick i tutaj już wyświetla się pod nickiem nasz tag. Mój tag to #80YV0JYGY i to będziemy musieli sobie przepisać na pewną stronę. No już teraz przenieśmy się właśnie na nią. Jesteśmy już na stronie Stats Royale. Oczywiście link potrzebny zostawię w opisie tego filmu, czyli na dole. Tutaj w tym miejscu wystarczy, że wpiszemy właśnie nasz całościowy tag. Klikamy Go, a na wstępnie refresh. Jeśli jest to nasze pierwsze logowanie, no to musimy tam zrobić właśnie refresh. Chwileczkę poczekać, no to może zająć nawet do 15 minut i wgrają się nasze statystyki. Ja oczywiście już to zrobiłem i wygląda to następująco. Jest Onegar, partyzantka, wszystko się zgadza, mój score, wszystko jest, a na dole właśnie mamy, jakie chesty mnie czekają, czyli zgodnie z tym, co tutaj widzimy, powinienem dostać teraz Golden Chesta, później Silver Chesta, a następnie znów Golden Chesta. No tutaj mamy za 306 skrzynek, 302 skrzynki, troszeczkę, troszeczkę lepsze skrzynki. Oczywiście Magical Chest też się wgra, ale na to potrzeba trochę więcej czasu. Ja to robiłem przed sekundą, także przenieśmy się może teraz na Clash Royale do rozgrywki i zobaczmy, czy faktycznie te dwa Golden Chesty nam teraz wypadną. Na początku musimy zrobić sobie miejsce właśnie na te Golden Chesty, więc otwórzmy to, co tutaj mam w ekwipunku, czyli Silver Chesty. Myślę, że trzy sloty są nam potrzebne, tam jeden Silver Chest jeszcze nam poleci, czyli poleci Golden Chest, Silver Chest i Golden Chest po trzech wygranych bitwach. Także ja szybko je rozegram i zobaczymy, czy faktycznie to nam poleci, o czym mowa i czy ta strona ma rację bytu i czy wszystko się zgadza.
No i jesteśmy w inventory. Tak jak widzicie, dostaliśmy golda, silvera oraz golda, czyli strona jak najbardziej sprawdza się i działa. Zapraszam, no jeśli jesteście zainteresowani, jakie skrzynki będą wam wypadać, no to właśnie na tej stronie warto to sobie podejrzeć, zobaczyć. Oczywiście to jest jak najbardziej legalne, no i możemy tak weryfikować to, co nam w przyszłości wypadnie. I to nie jest kwestia żadnego szczęścia, tylko po prostu kolejkowania. Dzięki, że byliście na tym odcinku. No i jeśli chcielibyście więcej takich ciekawostek, oczywiście dajcie znać w komentarzu. Ja się tymczasem z wami żegnam. Cześć!